Siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Robson. Dzisiaj mamy wtorek, 24 czerwca. Chcę Wam zrobić takie krótkie podsumowanie po meczu z Boca Juniors. Dzisiaj gramy z Benficą Lizbona, ostatni mecz tej fazie grupowej klubowej Mistrzostw Świata. Ten mecz jest o 21. Także Wam zrobię krótki materiał, wystawię oceny. Pierwszy skład, jaki Bayern wystąpił w tym starciu: w bramce Neuer, w obronie Guerreiro, Stanisic, Tah, Laimer, Kimmich, Goretzka, Coman, Gnabry, Olise, Harry Kane. Ławka rezerwowych. Już Wam mówię. Ławka rezerwowych się prezentowała. Pavlović, Musiala, Sano, Upamecano, Thomas, Müller, Aznou, Bischof, Boey, Dalbert, Karl, Krattenmacher, Kuziazare, Palhinha, Perez, Urbiś. Nie zagrali Buchmann, Davies, Dyer, który już został sprzedany do Monaco, Ito, Kim Min-jae. Tom Bischof jeszcze czeka na debiut. Może z Benficą i zagra. I teraz Boca Juniors. Marchesin, Advincula, Di Lollo, Costa, Blanco, Battaglia, Belmonte, Senon, Carlos Palacios, Velasco, Miguel, Merentiel, kapitan. Ławka rezerwowa się prezentowała: Aguirre, Capeda, Blondel, Braida, Brey, Delgado, Fabra, Garcia, Gimenez, Jenson, Miramon, Pellegrino, Rojo, Sorachi, Ceballos. Nie zagrali Cavani, Figel, Herrera. Trenerem jest Russo. I ostatecznie starcie to wygrał Bayern 2-1. Bayern strzelił gola w 8 minucie, Olise strzelił z rzutu rożnego, ale sędzia bramki nie uznał, bo był jakiś tam faul. W 18 minucie Harry Kane otworzył wynik do przerwy 1-0 dla Bayernu. Po przerwie na 1-1 strzelił Miguel Merentiel. To już jest błąd ze strony Stanisicza i Taha. Wyszli za bardzo do przodu. Poszła kontra i Boca Juniors wyrównała ten stan meczu i tracimy pierwszą bramkę na tej klubowej Mistrzostwa Świata. A co się odwlecze, to się nie uciecze. Bayern strzelił wyrównującą bramkę w 84 minucie, strzelił Michael Olise. To jego trzeci gol na tej klubowych Mistrzostwach Świata.
I asysta Harry Kane. Po przerwie weszli dwie zmiany w 57 minucie. Pawlowicz za Goretzkę, Musiala za Gnabry'ego. Jeszcze w pierwszej połowie został ukarany żółtą kartką Goretzka. W 67 minucie kolejne dwie zmiany. Sané zmienił Comana, Upamecano Guerreiro. I w 82 minucie ostatnia zmiana, Thomas Müller zmienił Musialę. Jakiś tam miał drobny uraz, ale prognozy są optymistyczne. Musiala zagra w kolejnym spotkaniu, także nie ma się o co martwić. Także Bayern wygrał to starcie 2-1, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Przechodzimy teraz do wystawienia ocen na to spotkanie. Spotkanie było bardzo piękne, bardzo dużo emocji. Bilety zostały rozprzedane. Co bardzo cieszy, że tam w Ameryce kibice bardzo zespół dopingują. Już Wam mówię o cenę, jakie wystawię, tylko jeszcze coś tu patrzyłem. Muszę jeszcze sobie stronę odświeżyć. Dzisiaj jest starcie z Benficą. Będziemy ten mecz dzisiaj wieczorem oglądać. Przechodzimy do ocen. Dla Neuera dam 7, Guerreiro dam 6, Stanisiczowi 7, Tahowi dam 6, Laimerowi 7, Kimmichowi 7, Goretzce 7,5, Comanowi 7, Gnabry'emu 6, Olise za dobry występ 10, Harry'emu Kane'owi 7, Pawlowicz 6, Musiali nie dam oceny, bo krótko grał, Sane 6, Upamecano 6, Thomas Müller nie dostanie oceny. Tak to się wszystko prezentuje. Kolejny mecz już dzisiaj o 21. Te klubowe Mistrzostwa Świata szybko już lecą. Zobaczcie, ile jeszcze zostało meczy do rozegrania, ale już zbliżamy się do końcówki tych spotkań. To wszystko zleci jak z bata strzelił. Dzisiaj będę oglądał ten mecz, tak jak mówiłem, o 21 gramy z Benficą Lizbona. Ten mecz się odbędzie, już wam mówię na jakim stadionie. Ten mecz się odbędzie na... Już wam mówię, czekajcie, bo nie chce mi wejść.
Mecz się odbędzie na stadionie Bank of America Stadium w Charlotte. Bayern już tam doleciał. Także życzę dzisiaj Bayernowi powodzenia, wygrania tej fazy grupowej i później przechodzimy dalej. Nie zagrają dzisiaj Araujo, Bach, Belotti, <clears throat> Carreras, Manu. Z Benfiki nie zagrają. Z Bayernu nie zagrają Buchmann, Davies, Dyer, Ito, Kim Min-jae i tak dalej, i tak dalej. Także to jest wszystko to, co chcę powiedzieć. Bayern ostatecznie też już awansował do dalszej fazy turnieju. 6 punktów i awansowali chłopy dalej. Czekajcie, odpiszę. Klubowe Mistrzostwa Świata trwają dalej, co bardzo cieszy kibica Bayernu. W tym tygodniu już w piątek 27 poznamy oficjalny terminarz Bundesligi. Na kogo Bayern trafi, zobaczymy. Na kogo inne zespoły trafią, zobaczymy. Przy następnym podsumowaniu vlogu po meczu z Benficą ten terminarz Wam ogłoszę. Powiem, z kim Bayern zagra na otwarcie. Też już się nie mogę do tego terminarza doczekać. Z kim Bayern zagra otwarcie pierwszej kolejki, z kim drugiej kolejki i tak dalej. Także na ten terminarz już czekamy już w piątek. Liga Mistrzów to jeszcze trochę, bo jeszcze nie wiemy jeszcze, gdzie Thomas Müller uderzy. Czy to będą Stany Zjednoczone, czy to będzie inny zespół. No nie wiemy na razie nic. Czas pokaże, gdzie ostatecznie Thomas Müller pójdzie grać. Ale to, moi drodzy, to jeszcze może trochę potrwać, bo na razie niech Thomas Müller rozegra jeszcze to klubowe Mistrzostwa Świata. Oby Bayern jak najdłużej został w tym turnieju, co im z całego serca głęboko życzę. To jest mój klub, mój Mannschaft. W tym sezonie też będziemy nadawać, kiedy będę miał czas, to będę mówił. Teraz tak, moi drodzy, miałem mieć w sierpniu urlop, ale moja firma mi przełożyła na koniec lipca. Koniec lipca jadę do Polski na parę dni. Ale w nowym sezonie tak tradycyjnie będziemy Wam nadawać, będziemy Wam robić materiały, vlogi. Także o to się nie martwcie, będę na bieżąco nadawał, tak jak nadawałem ostatnio.
Co do dalszych transferów, to jest naprawdę jeszcze trochę na te transfery poczekamy, bo jeszcze nic nie jest ustalone. Jeszcze nie wiadomo, kto do Bayernu przyjdzie. Dużo jest spekulacji. Nico Williams prawdopodobnie nie przyjdzie do Bayernu. Jeśli go Barcelona zarejestruje, to zostanie. Jeśli go Barcelona nie zarejestruje, no to nigdy nic nie wiadomo, ale na tą chwilę on już jest jedną nogą w Barcelonie. Także nie ma się co spinać, że do nas przyjdzie, bo jest naprawdę jeszcze bardzo daleka droga, ale tak jak mówiłem, on raczej do nas nie przyjdzie i na to się nawet nie ma co łapać, bo po prostu to on po prostu Athletic Bilbao chce za dużo pieniędzy za niego. A Bayern mógłby dać taką kasę, ale po co? Zawodnik jeszcze jest młody, chce iść do Barcelony, proszę bardzo, niech idzie. Wczoraj czytałem, są inne zainteresowania. Zainteresowania są trzema zawodnikami. Pierwszym zawodnikiem jest skrzydłowy z Arsenalu Gabriel Martinelli. Fajnie, gdyby do nas przyszedł, byłoby bardzo super. Następny zawodnik to dwóch z Liverpoolu, Luis Diaz i Cody Gakpo. Cody'ego Gakpo chętnie bym zobaczył w Bayernie. Bardzo dobry zawodnik, młody, wyszkolony bardzo technicznie. Strzelił Polsce bramkę na Mistrzostwa Europy. Także, moi drodzy, to do Bayernu przyjdzie, to jeszcze się musimy trochę uzbroić w cierpliwość. Bo ja sam na dzień dzisiejszy nie wiem, kto tam przyjdzie, kto odejdzie, kto przyjdzie, kto zostanie. Na tą chwilę wiem, że Kingsley Coman i Serge Gnabry mają na przyszły sezon w Bayernie zostać. Kto jeszcze ma zostać, to prawdopodobnie Goretzka też, Kimmich, Sasha Boey też chyba zostanie, albo go sprzedadzą. To jest na razie wszystko spekulacje transferowe. Także Max Eberfreund, działajcie tam, chłopy. Kupcie jakichś dobrych, porządnych chłopów, bo sezon znowu zacznie się. W przyszłym roku są Mistrzostwa Świata. Też będzie dużo grania. Także, moi drodzy, to by było na tyle, co chciałem powiedzieć w tym materiale. Pamiętajcie, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek do góry.
Łapka do góry, miłe komentarze i przede wszystkim subskrybować dwa kanały, bo pamiętajcie, kiedy będę miał czas, trwają klubowe Mistrzostwa Świata, to będę Wam robił takie krótkie vlogi, krótkie podsumowania. I jeszcze chciałem przypomnieć, w tym tygodniu jest nowy terminarz Bundesligi, piątek 27 czerwca. Także zobaczymy, na kogo trafimy w pierwszych kolejkach. To się wszystko okaże. Co jeszcze chciałem dodać? Chciałem jeszcze dodać, że chodzą spekulacje, że to ma być już ostatni sezon Manu Neuera w Bayernie Monachium. W tym roku ma dużo więcej szans gry dostawać Jonas Urbig. Czy tak będzie? Mam nadzieję, że tak. A na tą chwilę to już będę kończył. Także moi drodzy, pamiętajcie jeszcze raz subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować. Dzwoneczek, łapka do góry. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj są dobre mecze. Dzisiaj już wam mówię, kto gra. O trzeciej w nocy Porto zremisował z Al Ahly 4-4, Inter Miami z Palmeiras 2-2, a Auckland City o 21 z Boca Juniors, Benfica, Bayern, Monachium. To musiał być piękny mecz o trzeciej w nocy, że aż padło aż 8 bramek. Ci prowadzili, ci wyrównali. Po prostu jak w hokeju. Jak w hokeju. Także moi drodzy, kończę to wszystko, ten materiał. I jeszcze raz pozdrawiam. Do usłyszenia. Odezwę się. Następny mam wolne. Pierwszy, drugi to jest wtorek, środa. Myślę, że chyba drugiego się odezwę. Zobaczymy, nie? Także dziękuję za ten materiał. Do usłyszenia. Miłego piłkarskiego znowu tygodnia klubowych Mistrzostw Świata. Dzisiaj Pagmas. Lecimy o 21 wieczorem z Benficą Lizbona, a później losowanie i zobaczymy, na kogo trafimy. Mam nadzieję, że nie na Chelsea, że na inny zespół trafimy. Mia san mia. Pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia. Żółwik, piąteczkę się całujemy. Godło klubu. Pozdrawiam. Mia san mia z fartem. Cześć.